Dzień dobry, witam wszystkich miłośników dinozaurów. Dostaję od Was mnóstwo zapytań, kiedy kolejny odcinek historii Ziemi. Dlatego postanowiłem zrobić mały maraton. Dziś na rozgrzewkę film o bardzo ciekawym kredowym dinozaurze, Terizinozaurze. W niedzielę kreda, za tydzień wymieranie kredowe, a potem jeszcze jeden materiał dodatkowy. Jeśli nie chcecie tych filmów przegapić, pamiętajcie o subskrypcji kanału, a także, co ważne, o dzwoneczku. Sama subskrypcja nie gwarantuje, że dostaniesz powiadomienia o tych filmach. Zanim zaczniemy, chciałbym jeszcze powiedzieć, że dedykuję ten film sześcioletniemu Maćkowi Rudziewiczowi, wielkiemu fanowi dinozaurów. Maćku, serdeczne pozdrowienia. Terizinozaur to dinozaur teropod, który niewątpliwie zasługuje na osobny odcinek. W końcu to rekordzista w świecie zwierząt, jeśli chodzi o długość pazurów. Te u niego dorastały do 70 cm. Jednak ubogi materiał kopalny sprawia, że zwierzę to nie jest dobrze poznane. Wiele informacji to nasze domysły, które wyciągnęliśmy na podstawie analizy innych podobnych gatunków. Dlatego może zacznijmy od szerszego kontekstu. Terizinozaur należy do rodziny terizinozaurów, a ta z kolei zalicza się do maniraptorów. Czyli prościej mówiąc, terizinozaury blisko spokrewnione są z innymi raptorami, a także ptakami. Żyły one od 125 do 70 milionów lat temu. Terizynozaury posiadały małe czaszki osadzone na długich szyjach, a także masywne ciała. Poruszały się na dwóch nogach, a wyglądem przypominały ptaki. Pokryte były pierzastą okrywą. Jednak pióra nie służyły im do lotu, a najprawdopodobniej do termoregulacji, a także do zaimponowania przedstawicielom płci przeciwnej. Zasięg ich występowania to znaczna część kontynentu Laurazja. Do lat 90. XX wieku terizinozaury błędnie uważano za długoszyje roślinożerne zauropody lub formy przejściowe pomiędzy zauropodami a dinozaurami ptasiomiednicznymi. Dopiero odkrycia takich dinozaurów z tej grupy jak segnozaur czy erlikozaur wskazały nam, że terizinozaury to teropody, czyli należą do tej samej grupy co bardzo znane allozaury, spinozaury czy tyranozaury. Najlepiej poznanym, a także najstarszym znanym terizinozaurem był żyjący 125 milionów lat temu Beipiaozaur, którego szczątki znaleziono w chińskiej formacji Liaoning. Jednak historia odkrywania tej grupy zwierząt zaczęła się oczywiście od terizinozaura, co w sumie jest logiczne, skoro na jego cześć nazwano całą rodzinę. Jego kości odnaleziono w 1948 roku w Mongolii, a po raz pierwszy opisano 6 lat później.
Jednak nie uważano go za dinozaura. Na podstawie znalezionych kości dłoni i pazurów zaklasyfikowano go jako morskiego dużego gada, podobnego do żółwia, który wykorzystywał pazury do cięcia i zbierania roślinności wodnej. Dopiero w 1970 roku stał się oficjalnie dinozaurem, jednak tak jak wspominałem wcześniej, musiał poczekać na odkrycie innych podobnych gatunków, żeby można było go nazwać teropodem. W międzyczasie były także sugestie, jakoby terizinozaur wyglądem przypominał leniwca. To z pewnością skojarzenie z pazurami, ponieważ najprawdopodobniej miały one podobną funkcję. Jednak o tym zaraz. Terizinozaur żył 70 milionów lat temu w ostatnim wieku kredy Maastrichcie. Był jednym z ostatnich żyjących na planecie przedstawicieli rodziny. Zamieszkiwał tereny obecnej Mongolii, która wtedy leżała w Laurazji. Mniej więcej tak prezentowało się to miejsce na mapie świata 70 milionów lat temu. Żył na tym samym terenie i w tym samym czasie, co inny znany teropod, 10-metrowy tarbozaur. Być może dochodziło do pojedynków między tymi dwoma gadami. Taką scenę pokazano w jednym z odcinków Wędrówek z dinozaurami. Najprawdopodobniej zwycięsko z większości wychodził tarbozaur. Terizinozaur dorastał do 8-10 metrów długości, osiągał 4-5 ton wagi, a jego wysokość szacowana jest na około 4 metry. Oczywiście wyliczono to na podstawie porównania do innych gatunków. Jeśli chodzi o materiał kopalny terizinozaura, to posiadamy głównie kości kończyn przednich, tylnych i trochę żeber, a także, co ważne, długie, dorastające do 70 cm pazury, które są rekordowe w świecie zwierząt. Są one stosunkowo proste i wąskie, jednak osadzone były na wyjątkowo mocnych ramionach. Przednie kończyny mogły osiągać nawet 3 metry długości. Funkcja pazurów nie jest do końca znana. W latach 70. uważano terizinozaura za monstrualnego drapieżnika, zabójcę, który do polowania używał głównie pazurów, a nie zębów. Jednak teraz pogląd ten mocno się zmienił. Być może służyły one do obrony przed drapieżnikami lub do walk międzygatunkowych, np. o terytorium, jednak badacze najbardziej skłaniają się do wersji, że zwierzęta te, podobnie jak leniwce, wykorzystywały swoje pazury do łapania gałęzi drzew i przyciągania ich do pyska. Póki nie znajdziemy czaszki terizinozaura, nie będziemy w stanie tego na 100% potwierdzić, a także powiedzieć więcej na temat jego zwyczajów żywieniowych. Trwają dyskusje, czy bohater dzisiejszego odcinka był roślinożercą, czy może wszystkożercą. Z reguły na rekonstrukcjach pokazuje się go opierzonego, choć jego piór także nie znaleźliśmy. Jednak znaleźliśmy pióra u innych przedstawicieli rodziny. Tutaj chciałbym jeszcze Wam pokazać jedną rekonstrukcję wykonaną specjalnie na potrzeby tego odcinka przez paleoartystę Szymona Górnickiego.
Nie ma wątpliwości, że terizinozaur to jeden z najdziwniejszych odkrytych do tej pory dinozaurów. Jeszcze wiele o nim nie wiemy. Przede wszystkim przydałoby się znaleźć jego skamieniałą czaszkę, która odpowiedziałaby na wiele zadawanych pytań. A wy? Co sądzicie o tym dinozaurze? Napiszcie w komentarzu. Przypominam także o nadchodzących odcinkach Historii Ziemi, które pojawią się w najbliższych dniach na kanale, a także zachęcam do odwiedzenia mojego sklepu z koszulkami, gdzie znajdziecie takie koszulki. Może to być ciekawy prezent na nadchodzące święta. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!